No, witam, witam. Trzeci meczyk. W... Co to było? A, Road do Globala, na skrzydle. Jakaś nowa mapa, jakaś brewery. Chuj, zobaczymy, co to jest. Nie znam mapy, ale... Da się naskoczyć? A, tak można. O. To w pingu jest. Aha, to się tak przechodzi jakoś dziwnie, śmiesznie. Okej, dobra. Niepotrzebny byłem. Nie da się tu skoczyć? Nie, nie da się tu skoczyć. Jakiś buścik trzeba. No to co? Lecimy dalej. A, czyli też chyba respę lecieć. Już nie znam mapy, ale... Tu może przyjść. I tu. Tak? Ty no i za cholernie nie znam mapy. No jeszcze mi podwędził. Nic mi nie zadałem, ale... Jeszcze mi daje kasę. No kumasz tego. No dobra, jest git. dwa zero, kierowany jak luj. No nie mam graffiti, kurwa. Szkoda. Bym dał jakieś graffiti. Nie, jest to niepotrzebne w tym meczu, no. Sam sobie kasuję wszystkich. O, a już będę więcej będę sprawdzał po nagrywce. Jest ciekawe jedno miejsce, które mnie interesuje. Musimy się dogadywać bardziej. Hm. Tak, o. Nie wierzę. Negev H P. Nie wierzę, że chłop Negewa miał. Powiedział się, że mu połowę H P nie zadałem nawet to. Będę się śmiał. Ale nawet więcej niż połowę mu zadałem. Fajna, fajna. O, to się da wejść.
Dobra, F S dla bezpieczeństwa. No, ciągnięty jestem ładnie. Żadnego fraga nie ma. No nie zaskoczyłem, znowu. Gdzie jest to pompo? Skoro tu się da przejść... A nevermind. Jak to idzie to przejście? A, tu idzie przejście. Dobrze. Ale nie ma bonda, let's go. Nie mogę sprzedać, sorry. Nie mam grafiki ani jednego nawet. Boli bardzo. Palimy. Czy tam nikt nie przyjdzie? Jakiś one way? Nie idźmy stąd. Negev pewnie byłeś. I to może przyjść w sumie? Ja tak rzuciłem z dupy, ale... O, siadło. Fajna. O, da się jednak skoczyć tu. Dobra, jednak zaczynam fragować. Odpałem się. Mhm. No, woda będzie będę miał. Trzeba mu dać tego bonda. Kurwa, nie skoczyłem. O, na spawnie sobie biało. Fajno, fajno. A, bonda mu załatwił. Sprawdźmy. Ja się skutasił. Hm. Się schował. Ale nie ze mną. Ej, dobra, szybko to leci. Spodziewałem się, że tak szybko to będzie. Nie, będzie osiem zero, a jest dopiero sześć minut. To jest hit. O, fajnie, zaskoczyłem. Skrócisz to czy nie skrócisz? Pewnie już nie skrócisz. Się boisz. Widział mnie, jak na, na bank mnie widział. Leży. I drugi był tu.
Hm. A dało się pobijali. Myślę, że go nie widać, co? Dobra. Szybki raszyk. Koniec meczyku. Hm, bezoporowo tak nawet. No i to tędy. W sumie czemu nie? Mam nadzieję, że mnie nie wyjaśni z U S P K gościu. Nie zbustowaliście się tu? Czy oni na respie dali siedzą? Mogę zbantować? O, mogę. No i fajnie. O. Pochowali. <laughs> No dupy meczek nie powiem, no ale trudno. Wygrany. Mamy trzy winy. Jeszcze siedem. Będzie kolejny stopień? Nie będzie. No nic. Ale jeszcze siedem meczów. Więc do następnego. Jo.